Najpierw był budynek, chyba najciekawszy w całej Dąbrowie, obok którego przejeżdżało się, przejeżdżałem, jak byłem dzieckiem. Wydawał się bardzo prestiżowym budynkiem z racji lokalizacji tej architektury swoistej. Później jak poszedłem do liceum plastycznego, to bywałem tam często. Mieliśmy profesorów, tam nauczycieli, polonistów, którzy chcieli nie tylko tam kształcić twórców, ale też odbiorców sztuki. I bywało się tam w pałacu na wystawach, na... były całkiem niezłe teatry. Pamiętam, że Wariat i Zakonnica to był pierwszy, który zobaczyłem. A później do głowy by mi nie przyszło, że będę tam pracował. Człowiek tego nie wie. Przypadek na pewno. Robiłem różne rzeczy w międzyczasie. Byłem cieciem nocnym na ośrodku sportowym, w przemyśle ciężkim pracowałem, w pracowni witrażu, robiliśmy lampy Tiffany'ego na produkcji żarówek. Uczyłem w szkole, później pałac. Może to była jakaś naturalna droga, parafrazując Ojca Chrzestnego, to każdy człowiek ma w życiu tylko jedno przeznaczenie. Może coś w tym było. Przeznaczenia nie oszukasz. Najbardziej chyba cenię sobie atmosferę, klimat w pałacu, atmosferę, którą tworzą ludzie, w tym wypadku ludzie kultury. Pałac łączy osoby o bardzo różnorodnych zainteresowaniach. Jeżeli się mówi, że sztuka jest bezdomna, to tutaj znalazła swój mecenat. Może się rozwi- można się rozwijać w sposób dość swobodny, niezależny. Tu nie ma jakiejś podstawy programowej. No, bardzo istotna tutaj jest też praca z dziećmi. Myślę, że daje też ogromną satysfakcję. Dzieci w sposób niemal natychmiastowy oddają ten czas im poświęcony, tą energię. Ale sztuka to są emocje, to jest spalanie się. Jak twórca się dobrze spali, to sztuka jest dobra. No i nie jest to też wąska ścieżka, ale nie jest to też highway. To jest raczej przedzieranie się przez dżunglę z maczetą, wycinanie gdzieś tej swojej ścieżki, drogi, żeby dojść gdzieś po horyzont i spojrzeć jeszcze dalej, zrobić jeszcze ten krok czy skok do przodu.
U Richtera zafascynował mnie sam sposób malowania, sama metoda. Te jego obrazy stwarzają się niemal same w taki nieoczywisty sposób, ale też, też w jakiś sposób steruje przypadkiem Richter. Ale doprowadził to do takiego momentu, gdzie te obrazy rzeczywiście tam nie widać tej jego ręki. Nie są wymęczone, stwarzają się jakby same. Powstaje fajna przestrzeń, światło, głębia. Rzeczywiście taka zjawiskowość i stwarzanie się tych obrazów bez udziału, jakoby bez udziału artysty.